Rany boskie, jak tu jest ładnie. Zostaję do wieczora. Pista Vulcano, proszę bardzo. No to tniemy najpierw pistą Vulcano, a potem pojedziemy trasą czerwoną. Ho, ho, ho! Jak... Wow, aż mi dech zaparło. Z jednej strony ze względu na tą trasę, bo niezła lufa, i na te widoki. Połączenie jedno z drugim po prostu masakryczne, w sensie pozytywnym. Rewelacja. Czad. I te dzikie tłumy.